Witam Państwa w studio Polskiej Telewizji Regionalnej i zapraszam na magazyn miejski.
W Parku Sokoła przy Domu Kultury Śnieżka odbył się międzypokoleniowy Ludowy Piknik Pokoleń. Nie zabrakło muzycznych atrakcji, zabaw dla najmłodszych, jak i najstarszych, tańców i marszobiegu dla zdrowia. Prezentowały się domy seniora z naszego regionu. Wszystkich zgromadzonych powitały władze miasta oraz Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej.
Myślę, że to jest mobilizacja, żeby te babcie zabrały wnuków czy swoje dzieci i razem wspólnie tutaj się bawiły. Piękna pogoda, słoneczna, może i za ciepło, ale dobrze tutaj w tym właśnie ogrodzie, bo jest troszkę cienia, troszkę wiatru i myślę, że te wszystkie imprezy już zaplanowane będą się odbywać. Ważny jest też taki mini bieg tutaj, gdzie zapisy już trwają i myślę, że zgłoszą się nasi kochani seniorzy i wezmą udział w tym biegu.
Chodź babciu, chodź babciu, nie krępuj się, bo miłość w tym wieku też zdarza się. Chodź babciu, chodź babciu, nie krępuj się, bo miłość w tym wieku też zdarza się.
Chcemy zrobić imprezę dedykowaną seniorom, więc dla nich ta muzyka ludowa jest tym, czego chcą słuchać, na co chcą przychodzić, co chcą oglądać. Międzypokoleniowy, bo z tymi seniorami przychodzą ich dzieci, ich wnuki, często ich przyprowadzają, bo mamy i osoby 90+ tutaj. Przedział wieku seniorów jest od 60+ do 90+. A dlaczego to robimy dla seniorów? Bo stanowią coraz większy procent mieszkańców naszego miasta, nie tylko naszego miasta, bo takie są tendencje demograficzne i one się nie zmienią. Więc chcemy organizować dla nich dużo wydarzeń, żeby wychodzili z domów, żeby się spotykali, żeby się aktywizowali. Dzisiaj będą i artystyczne wydarzenia, i sportowe wydarzenia. Każdy znajdzie coś dla siebie, a dzięki temu, że w tym uczestniczą, będą zachęcać innych. Ci młodzi ludzie, którzy przyjdą, może zaproponują to swoim dziadkom, swoim rodzicom, żeby wyjść z domu, żeby się spotykać, żeby być aktywnym, bo żyje się wtedy lepiej i dłużej.
Seniorzy byli zachwyceni organizowanym dla nich piknikiem.
Jestem zadowolona, że tu mogę być. Wprawdzie z trudnościami przyszłam, ale przyszłam. Podziwiam nasze panie, pięknie śpiewały, pięknie tańczyły. W ogóle w domu seniora jest super. Namawiam wszystkie emerytki, żeby się zgłaszać. Naprawdę tam się dużo, dużo dzieje.
Świetnie, to ja uczestniczę w tym codziennie. Robimy, śpiewamy, robimy na drutach, na tego. No jest fajnie, jest super. To jest moja prawnuczka. Cała rodzinka przyjechała, bo się im podoba. No i babcia górą.
Nie tylko seniorzy przyszli na piknik.
Zawsze takie inicjatywy są potrzebne. Jeżeli jest możliwość łączyć pokolenia, te starsze z tymi młodszymi, a wszyscy młodzi duchem, to jest to rzecz pozytywna, więc tutaj ukłony dla Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, który realizuje też rządowy program Senior Plus i tutaj to wszystko bardzo fajnie funkcjonuje. Młodsi ze starszymi mogą się właśnie spotkać. Dla każdego coś tutaj można sobie znaleźć, spędzić miło niedzielne, upalne <laughs> popołudnie w cieniu drzew w Parku Sokoła, więc jest to zawsze na plus.
Przedstawiciel Stowarzyszenia Manko Głos Seniora przeprowadził marszobieg z seniorami i młodzieżą. Żeby nie zrażać starszych ludzi, trasa nie była ani męcząca, ani długa. Wszyscy z uśmiechem spacerowali po parku Sokoła.
Hopsiu, podpiąłem sobie, hopsiu, podpiąłem sobie.
Nie dam ci musi, boję się mamusi, hop siup, hopiłem sobie. Nie dam ci musi, boję się mamusi, hop siup, hopiłem sobie.
Podpiąłem sobie. Kijem, mamusie, kijem, kijem, mamusie, kijem. Niech ona nie rządzi, niech ona nie rządzi.
Niech ona nie rządzi, niech ona nie rządzi, hop siup, buziokiem przyjem.
Jak co roku miłośnicy kina z Dębicy i okolic mogą liczyć na wakacyjne seanse kina letniego pod chmurką. Filmowy cykl organizowany przez Miejski Ośrodek Kultury w Dębicy i współfinansowany przez firmę Śnieżka rozpoczął się na początku wakacji. Jak zaznacza Aleksandra Małozięć, dyrektor do spraw komunikacji korporacyjnej w firmie Śnieżka, Kino Letnie to projekt, który jest nieodłączną częścią działań dla lokalnej społeczności. Konkursy przed seansami cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem. Prowadzi je Bartosz Piechota. 5 osób, które najlepiej odpowie na pytania dotyczące filmów i kolorów, dostaje atrakcyjne nagrody od firmy Śnieżka.
Wśród nagród znajdą się różnego rodzaju gadżety, także zachęcamy. Będą to gadżety przeróżne dla różnych grup wiekowych. Myślę, że każdy będzie mógł wygrać coś ciekawego dla siebie.
Ze współpracy z firmą Śnieżka zadowolony jest Dawid Pikor, dyrektor Miejskiego Ośrodku Kultury.
Z naszej strony współpraca układa się bardzo fajnie.
Są dla nas dużym wsparciem. Teraz otrzymaliśmy nawet nową partię nowych leżaczków, ponieważ frekwencja przechodzi nasze oczekiwania i nieraz brakuje nam już po prostu miejsc. Ludzie przychodzą z kocykami, siadają na trawie, bo brakuje nam już krzesełek i leżaków.
Na sierpniowych seansach można spotkać widzów w różnym wieku.
Gustaw, dlaczego tutaj przyszedłeś na kino letnie?
Ponieważ jest to bardzo fajny sposób zobaczenia filmów bardzo ładnych oraz fajny sposób na spędzenie wieczoru.
Będziesz brał udział w quizach? Są jakieś konkursach?
Mama bierze, a ja na razie nie.
Czy takie seanse pod chmurką to dobry pomysł?
O, bardzo dobry pomysł. Jest to rozrywka dla młodzieży, dla dzieci, szczególnie dla tych, które nie mogą wyjechać poza miasto. Dlatego mogą tutaj przyjść, rozerwać się, oglądać film. No, jeszcze dodatkowo jest to darmowe, więc super sprawa.
Bardzo fajnie jest zrobione, na świeżym powietrzu, super rozrywka.
Mama powiedziała, że jest kino letnie i teraz poszliśmy, bo jest tu bardzo fajnie i dobry pomysł, żeby tu przyjść.
Bo można się zintegrować, można miło spędzić czas.
Dobra, a będziesz brała udział w konkursach, w quizach?
Jeszcze zobaczymy.
Można spędzić czas na świeżym powietrzu, niekoniecznie siedząc w domu lub w zamkniętym pomieszczeniu, pooddychać świeżym powietrzem i zobaczyć coś ciekawego.
Filmy zostały dobrane tak, aby spełniać oczekiwania tak starszych, jak i młodszych widzów. Przed nami ostatni seans kina letniego, który odbędzie się w piątek 25 sierpnia.
W Parku Sokoła przy Domu Kultury Śnieżka w Dębicy w ramach projektu Dźwięki Miłosierdzia można było posłuchać muzyki sakralnej, patriotycznej i poważnej w wykonaniu młodych dębickich artystów.
Wydaje mi się, że to jest bardzo fajna inicjatywa w ogóle, że możemy połączyć gdzieś tam taką formę spędzania czasu wolnego z takim koncertem. Myślę, że jest też dla nas ważne, no bo przygotowaliśmy się do tego. I chyba najważniejsze jest to, że lubimy to robić i po prostu też chcemy się tą pasją podzielić z innymi. No i też po prostu sprawić innym ludziom radość.
Chcemy też przedstawić, pokazać, że śpiewem można wielbić Pana Boga Za co też naprawdę to jest nasza rola tak naprawdę, każdego członka w KSM-ie.
W repertuarze znajdują się głównie utwory religijne, ale one są, powiedziałabym, o różnym charakterze, zarówno takie bardziej spokojne kompozycje, jak i powiedzmy bardziej pieśni oazowe. Znajduje się również pieśń patriotyczna w tym repertuarze, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie i każdemu się coś spodoba.
Uczymy się tak naprawdę robić to, co kochamy od najmłodszych lat i teraz chcemy to wykorzystać i podzielić się z innymi, żeby też mogli czerpać z tego radość, tak jak my.
Inicjatywa młodych, sami młodzi to wymyślili, że chcą działać, że chcą się pokazać. Zaczęli w tamtym roku ten cykl koncertów, w tym roku kontynuacja. No i się rozwijają. Inicjatywa była taka, dlaczego zaczęli? No, przygotowaliśmy się do Światowych Dni Młodzieży, do wyjazdu do Portugalii, więc szukali też funduszy, szukali możliwości wsparcia, ale na tyle ciepły odbiór był w tamtym roku, że postanowili, że chcą kontynuować. No i tutaj głównie właśnie Karol Cieśla jest takim inicjatorem, zarządzającą głową tym wszystkim, także taki, myślę, bardzo, bardzo dobry człowiek, który się rozwija i będzie, myślę, dużo dobrego robił tutaj w Dębicy, a może gdzieś tam jeszcze więcej.
Podczas ostatniego koncertu w Parku Sokoła przy Domu Kultury Śnieżka wybrzmiała muzyka uwielbienia i patriotyczna w wykonaniu scholi złożonej z młodych artystów pochodzących z okolicznych parafii i miejscowości naszego regionu. W koncercie wystąpili też uczniowie i absolwenci Zespołu Państwowych Szkół Muzycznych w Dębicy.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na kolejne wydanie informacji.